Libertów, okręg szósty, akcja.
Dobro zawsze wraca.
Moim mottem jest nigdy się nie poddawać, zawsze dążyć do założonych sobie celów.
Jesteś twórcą swojego losu.
Nic nie dzieje się bez przyczyny.
Nie bój się próbować, bo kto się boi, ten się poddaje.
Żyć według swoich zasad.
Życie to nie bajka, ale z uśmiechem zawsze jest łatwiej.
Robić to, co można, tam, gdzie się jest.
Moje motto to marzenia nie spełniają się, tylko marzenia się spełnia.
Korzystać z każdego dnia do granic możliwości.
Człowiek jest wielki nie przez to, co ma, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co posiada, lecz przez to, czym dzieli się z innymi.
Idź do przodu, nie zatrzymuj się.
Dąż do celu.
Generalnie nie ma tak, że się nie da. Musi się dać.
Moim mottem życiowym są słowa świętego Jana Pawła II. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Gmina Mogilany to nasza wspólna sprawa.